Bye-bye.
Wow, czy to jest dla mnie? Dzięki! Patrycja, ona ma farta. Burgunda, ona ma jeszcze więcej szczęścia. Tyle kasy? I to dla mnie? Moje włosy, ratunku! Norbert, on zdecydowanie nie był w czepku urodzony. Patrycjo, co tam?
Hmm.
A, nic. Pij swój napój. Chcesz trochę? Nie, dzięki, jest cały dla ciebie. Dobra, dziękuję. To dziwne, nie zadziałało. Ojej, nie spodziewałem się tego. Ten film na pewno zdobędzie popularność i tysiące polubień. Ale mam farta. O, moja pizza! Siemka? Nie wierzę. Jesteś taka piękna, że dam ci ją za darmo. Dzięki! I super! Zamówiłaś pizzę? Dostaniesz drugą za darmo, a następnie jeszcze jedną.
Mhm. What?
Proszę!
Hmm.
Wow, poszczęściło mi się. Dzięki. Mua! Moja pizza. Super.
Hmm?
Najpierw zapłata, ale nie mam grosza przy duszy. Świetnie. Trzymaj.
Hmm?
Tu jest plecak i czapka i idź zarobić trochę gotówki, a ja wezmę pizzę. Powodzenia! To było takie dobre. Zarobiłem trochę pieniędzy, teraz mogę zabrać pizzę.
Hmm?
Dzięki.
Hmm.
Ale gdzie ona jest? Pizzuniu!
Hmm.
Ugotuję jajko.
Hmm?
Hej, gdzie jest jajko? To dziwne. Spróbuję z tym. Chyba jest normalne. Nie, znowu. To są jajka duchów. Zjem jajko.
Mhm.
Wow! To jajko ma trzy żółtka. Mam farta. O, jak fajnie. Jajka. Wow! A ja mam całego kurczaka. To cały posiłek z jednego jajka. Dzisiaj jest impreza. Ludzie, przygotujmy się.
Co powinnam założyć? To czy tamto?
Hmm.
E, dziewczyny, co ja mam założyć?
Hmm.
Potrzymaj to. Spróbuj tamto.
Hmm.
Nie, to. To pasuje pod kolor. Wyglądam idealnie. Jestem pod wrażeniem. E, Norbercie? Trudno, nigdzie nie idę. Słabo, ten kolor ci pasuje. Co? Poważnie? To właśnie powiedział? Ach, mam dość mleka. Dzięki. Wreszcie śniadanie. Czy to wszystkie płatki, jakie nam zostały? To dodam tylko mleko. Tu też jest pusto. Dzień dobry, świecie. Uwielbiam płatki. Skończyłeś. Mogę twoją miskę? No i mleko. Co? Jak to? Dzięki. Czy zostało jeszcze mleko?
Hmm?
Przestań! Dzień dobry, Patrycja. Dzień dobry, Norbercie.
Hmm.
Dzień dobry, świecie. Pierwszą rzeczą, którą robię, jest ścielenie łóżka. Jest gładko i elegancko. Ten koc mnie dobija.
Hmm.
Znowu. Pomogę ci. Z drogi. Pozwól pracować ekspertkom. Co? Tada! Twoje łóżko jest perfekcyjnie pościelone. Norbert zaprasza mnie na randkę. Cześć, już idę. Cześć, Klaro. Gotowa na przejażdżkę? No ba! Napisał do mnie. Super! Cześć, Marysiu. Na zdjęciu wyglądałeś inaczej. Zobacz, kogo przyprowadziłem. To kucyk. E, super. Spróbuję się przejechać. Mowy nie ma, to nie jest koń. Kucyki wymagają delikatności. Mój telefon! O nie, zaraz się zniszczy.
Ani jednej ryski? Co? Ledwie go dotknęłam. Złapałam. Jeszcze raz. E, auć! Przestań! Poszukajmy wróżb w ciasteczkach. Pójdę po napój. No nie. Żadnej przepowiedni. Idzie Klara. Ty pierwsza. Jest puste. Trudno. Mm. O, a co to? Wróżba z puszki Fenty. Patrz! Czeka cię miłość. Nie ma mowy. Powinnaś zjeść owoce. Co to? Kolejna wróżba? Masz farta. Jest moja, ty już jedną masz. No dobra. Wiadomość? I kolejna wróżba. Czy to się kiedyś skończy? Aaaa! Bliźniaczki idą pobiegać. A, nie widziałam studzienki. Dolar! Ale fałszywka. Nadążaj! Łatwo ci powiedzieć. Gratuluję zwycięzcy maratonu. Maratonu. Oto nagroda za pierwsze miejsce. O nie, znowu jestem spóźniony. Co tu się dzieje? Klara znowu wygrała, jak zawsze. Boli mnie ząb. Obudź się, Marysiu. Umieram. Wiem, co trzeba zrobić, by pozbyć się zepsutego zęba. O, wiadomość. Mój ząb. No nie. Udało się. Ona śpi. To prześmieszne. Zrobię zdjęcie, by pośmiać się wspólnie, gdy wstanie. Co? Niewiarygodne. Jak ona to robi? Zamów taksówkę. Pięć dolców. Super. Ojej, ruszajmy.
Spóźniłam się. Zamówię taksówkę. Co? Sto dolców? Nie mam jak tego uniknąć. To ma być taksi. Zapłacę kartą. Chodźmy. Człowieku, w drugą stronę. Dziś będziemy składać origami. Kolorowa tektura, papier dla ciebie. A dla ciebie zostało tylko jedno opakowanie. Czemu nie? Pokażcie, co zrobiliście. Samolot. Nieźle. Samochód z tektury? To jest wspaniałe, Klaro. Marysiu? Oryginalnie. Jestem gotowa na bieganie. Podgłośnię muzę i ruszam. Idę z tobą. No nie, zgubiłam słuchawkę. A te znowu się poplątały. I nie działają. Ruchy, Marysiu. No idę. A, kabel był za krótki. Ale utwór jest całkiem fajny.